I believe that this nation should commit itself.
Proces Norymberski to jedno z najważniejszych wydarzeń po drugiej wojnie światowej. To właśnie wtedy najwięksi nazistowscy zbrodniarze zostali rozliczeni ze swoich czynów. Wśród nich niestety zabrakło Adolfa Hitlera, który tchórzliwie popełnił samobójstwo, bojąc się odpowiedzialności. Byli jednak inni. Będzie to pierwszy odcinek, w którym poruszę temat procesu w Norymberdze. Dzisiaj skupię się na wątkach wyjaśniających okoliczności dojścia Hitlera do władzy oraz wywołania drugiej wojny światowej. Jak naziści opisywali naloty bombowe między innymi na Warszawę w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku, o tym w tym odcinku serii Powojnie. Proces rozpoczął się dwudziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. W Pałacu Sprawiedliwości w Norymberdze pojawiło się ponad dwustu dziennikarzy z całego świata. Akredytację otrzymało tylko pięciu przedstawicieli mediów z Niemiec. Oskarżeni naziści usadzeni zostali przy dwóch długich ławach. Nad stołem sędziowskim znalazły się flagi zwycięskich mocarstw Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii, Francji oraz Z S R R. Proces tłumaczony był w czterech językach: niemieckim, angielskim, francuskim i rosyjskim. Wszyscy uczestnicy otrzymali specjalne słuchawki, aby rozumieć, co mówią poszczególni uczestnicy procesu. Łącznie oskarżeni mieli dwudziestu siedmiu obrońców. Pierwsze posiedzenie rozpoczęło się trzy minuty po godzinie dziesiątej. Prowadziło je czterech sędziów i tyle samo ich zastępców. Reprezentanci Związku Radzieckiego zamiast tog mieli mundury. Związek Radziecki reprezentował generał major Jona Nikitczenko oraz podpułkownik Aleksander Wołczkow. Brytyjczyków Sir Geoffrey Lawrence i Sir Norman Birkett. Amerykanów sędzia Francis Biddle oraz John Parker. Francuzów Henri Donnedieu de Vabres i Robert Falco. dwudziestu jeden nazistów pierwszego dnia procesu wysłuchało aktów oskarżenia. Do tej grupy należeli między innymi Goring, Hess i Keitel. Podczas odczytywania oskarżeń Ribbentrop stracił przytomność, w związku z czym były minister spraw zagranicznych Rzeszy musiał opuścić salę rozpraw. Naziści nie przyznali się do winy. Niektórzy wykręcali się, mówiąc, że z tak postawionym aktem oskarżenia nie mogą się zgodzić. Tak zrobił między innymi Goring, który w ciągu kilku kolejnych dni opowiadał między innymi o tym, jak Hitler doszedł do władzy. Opisywał też okoliczności spalenia Reichstagu. Przekonywał, że nie brał w tym bezpośredniego udziału.
W trakcie procesu omówione zostały wszystkie lata nazistowskich rządów w Niemczech. Sędziowie próbowali poznać szczegóły działania zbrodniczego systemu, którym kierował Adolf Hitler. Wspomniany wcześniej Goring opowiadał o zbrodniach dokonywanych na przeciwnikach politycznych po dojściu Führera do władzy. Stwierdził, że oczywiście zdarzały się nadużycia i ginęły osoby niewinne, ale patrząc na skalę wydarzeń mogło do takich błędów dochodzić. Niemiec stwierdził nawet, że była to najmniej krwawa rewolucja w historii. Podczas procesu odtajnione zostały nieznane wcześniej dokumenty, między innymi świadczące o tym, że przejęcie Nadrenii w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku naruszające ustalenia traktatu wersalskiego było planowane przez Hitlera już rok wcześniej. O tym, że Hitler planował wojnę na długo przed tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym rokiem, świadczył dokument przedstawiony przez Amerykanów. Był to protokół z przebiegu posiedzenia, które odbyło się w Berlinie w listopadzie dwa lata wcześniej. Wzięli w nim udział, poza Hitlerem, między innymi Werner von Blomberg oraz Hermann Goering. Dokument był jednym z najważniejszych materiałów dowodowych w całym procesie. Führer podczas berlińskiego spotkania sugerował, że Trzecia Rzesza powinna rozpocząć zdecydowane działania przed rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim. Pierwsze uderzenie chciał skierować na Czechosłowację oraz Austrię. Słusznie przewidywał, że ani Wielka Brytania, ani Francja nie staną w obronie Czechów. Podczas pobytu w więzieniu Goering opowiedział swojemu psychologowi, jak łatwo Hitler przekonał Francję oraz Wielką Brytanię, aby porzuciły Czechosłowację w ramach Układu Monachijskiego. Podobno przyszli alianci nie chcieli nawet konsultować się w tej sprawie z Czechami. Trybunał Norymberski w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku poświęcił kilka sesji sprawie Kryształowej Nocy. Dziesięć lat wcześniej to Hermann Goering ogłosił w Norymberdze tak zwane ustawy rasowe, które odebrały Żydom między innymi obywatelstwo niemieckie. W nocy z dziewiątego na dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku na terenie Niemiec podpalone zostały synagogi, zdemolowane zostały żydowskie sklepy, a dwadzieścia tysięcy Żydów wyciągniętych zostało z łóżek, a następnie aresztowanych. Goering przed Trybunałem przekonywał, że wydarzenia miały charakter bardzo spontaniczny. Twierdził, że Kryształowa Noc, a co się z tym wiąże, niszczenie żydowskich sklepów nie było jego inicjatywą, ponieważ szkodziło to niemieckiej gospodarce. Odpowiedzialnym za to, co się zdarzyło, był jego zdaniem Goebbels. Niezwykle ważnym dowodem podczas procesu norymberskiego był protokół z konferencji, która odbyła się dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w gabinecie Führera w nowej kancelarii Rzeszy. To właśnie wtedy została podjęta decyzja, która wpłynęła na życie milionów ludzi na świecie. Podczas spotkania Hitler zasugerował, że jedynym sposobem na uzyskanie przestrzeni życiowej dla Niemców jest inwazja na inne kraje oraz wojna. W tej kwestii chodziło mu przede wszystkim o Polskę. Führer zakładał też podporządkowanie krajów Beneluxu oraz Francji. Wszystko po to, aby unieszkodliwić Anglików.
Jednocześnie Hitler mocno wierzył w to, że zarówno Anglia, jak i Francja nie staną w obronie Polski. Już dziesięć dni po naradzie Goebbels rozpoczął w Niemczech kampanię propagandową, w której oskarżył Polaków o przemoc wobec tak zwanych Volksdeutschów. Tymczasem w Norymberdze przedstawiony został dziennik włoskiego faszysty hrabiego Ciano, w którym pojawił się zapis jego rozmowy z Ribbentropem z jedenastego sierpnia. Wówczas minister Rzeszy wyraził się jasno. Chcemy i dążymy do wojny. W Norymberdze Ribbentrop twierdził, że nigdy tak nie powiedział. Bez przerwy wypierał się tych słów, zarzekając się, że jest to wyłącznie wymysł Włocha. A jak przedstawiciele Związku Radzieckiego poradzili sobie w Norymberdze z paktem Ribbentrop-Mołotow? W tej sytuacji mogli się przecież, przecież czuć co najmniej niezręcznie. Ściśle tajny traktat między Z S R R a trzecią Rzeszą ujrzał światło dzienne w Norymberdze dzięki obrońcy oskarżonego Rudolfa Hessa. Podsunął mu go jeden z amerykańskich dziennikarzy, który otrzymał dokument od nieznanej do dziś osoby z Departamentu Stanu Stanów Zjednoczonych. Zapis radziecko-niemieckiego paktu szybko stał się sensacją. Oskarżyciele ze Związku Radzieckiego za chwilę sami przecież mogli stać się oskarżonymi, tym bardziej, że jego autentyczność potwierdził sam Ribbentrop. Tymczasem radzieccy delegaci początkowo przekonywali, że nie wiedzą o istnieniu takiego dokumentu i przestrzegali przed jego cytowaniem. Kiedy świadkiem został minister spraw zagranicznych trzeciej Rzeszy, przedstawiciele Z S R R poprosili go, aby nie poruszał tego tematu, ponieważ nie było to przedmiotem procesu. Ostatecznie reprezentanci trzech pozostałych mocarstw nie zajęli się tą sprawą, ponieważ obrońca Hessa nie chciał ujawnić, jak wszedł w posiadanie tego dokumentu. Sędziowie nazwali go więc materiałem dowodowym wątpliwego pochodzenia. W sprawie ataku na Polskę pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zeznawał między innymi generał Erwin Lahousen, bliski współpracownik admirała Canarisa. Wojskowy potwierdził dostarczenie kilku polskich mundurów, które posłużyły potem do tak zwanej prowokacji gliwickiej. Incydent posłużył Hitlerowi do ataku na Polskę. Oskarżeni naziści podczas procesu norymberskiego podkreślali, że Warszawa była twierdzą z silną obroną przeciwlotniczą. Kesselring, odpowiedzialny za naloty Luftwaffe na polską stolicę, zapewniał, że ograniczał bombardowania, aby oszczędzić ludność cywilną. Inni naziści potwierdzili, że Hitler już wtedy planował wyeliminować polską inteligencję, nazywając to politycznym uporządkowaniem. Canaris miał się temu sprzeciwiać, obawiając się reakcji ze strony świata. Natomiast Ribbentrop zapewniał na ławie oskarżonych, że nie nawoływał do mordowania Żydów. W kwestii operacji Barbarossa jako świadka radzieccy prokuratorzy wezwali Friedricha Paulusa, czyli dowódcę szóstej Armii spod Stalingradu. Wojskowy zeznał, że plany napaści na Z S R R powstawały już we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Działania związane z koncentracją wojsk rozpoczęły się już trzy miesiące później. Paulus potwierdził, że atak na Związek Radziecki o pięć tygodni opóźniła inwazja na Jugosławię.
Za głównych architektów planu Barbarossa wskazał oprócz Hitlera również Keitla, Jodla oraz Göringa. Zdaniem amerykańskich przedstawicieli w Norymberdze zajęcie Związku Radzieckiego było potrzebne Hitlerowi do przygotowania ataku na Stany Zjednoczone. Takie plany miały podobno powstać już jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego roku. Tymczasem Trybunał w Norymberdze nie zajmował się dalszymi fazami drugiej wojny światowej. Ważniejsze były inne tematy – ludobójstwo i zbrodnie wojenne. Na ławie oskarżonych w Norymberdze zasiadł Alfred Rosenberg, twórca rasistowskich teorii narodowego socjalizmu oraz minister Rzeszy do spraw okupowanych terenów wschodnich. Mówiąc inaczej, wybitnie perfidna i obrzydliwa persona. Obok niego, również wśród oskarżonych, znalazł się Juliusz Streicher, organizator żydowskich pogromów, a także wydawca pisma prowadzącego nagonki na Żydów Der Stürmer. Przed Trybunałem w Norymberdze zeznał, że dzięki Mein Kampf zrozumiał, jak dużym zagrożeniem są Żydzi. Jednak również i on podczas procesu uparcie twierdził, że nic nie wiedział o masowych zbrodniach dokonywanych na Żydach. Obstawiał przy swoim nawet w sytuacjach, gdy oskarżyciele cytowali mu fragmenty artykułów z tygodnika, który prowadził. Tymczasem padały w nich konkretne liczby ofiar. Wśród oskarżonych był również Hans Fritzsche, prawa ręka Goebbelsa i szef Wydziału Prasy Krajowej w Ministerstwie Propagandy. Co ciekawe, został uniewinniony, ponieważ Trybunał uznał, że nie ma dowodów na to, iż wiedział, że informacje, które rozpowszechnia, są fałszywe. Do winy przyznał się natomiast Baldur von Schirach, przywódca Hitlerjugend. Potwierdził, że sprowadził niemiecką młodzież na złą drogę. Przed Trybunałem Sprawiedliwości zeznawał też Hans Lammers, szef hitlerowskiej kancelarii Rzeszy. Z jego wypowiedzi wynikało, że Hitler już jesienią tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zastanawiał się nad mordowaniem osób chorych umysłowo. Pierwszymi ofiarami były osoby z ośrodka w Sonnenstein. Zginęło tam ponad piętnaście tysięcy ludzi. To było preludium do mordów dokonywanych potem na Żydach. Świadkowie zeznali w Norymberdze, że twórcą metody związanej z gazowaniem ludzi był komisarz policji kryminalnej Christian Wirth, który w czasie wojny był między innymi komendantem obozu zagłady w Bełżcu. Zbrodniarz został zabity przez jugosłowiańskich partyzantów niedaleko Triestu w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Jedną z najbardziej tajemniczych osób podczas procesu norymberskiego był Rudolf Hess, były zastępca Hitlera oraz człowiek, który uciekł do Wielkiej Brytanii w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Niemiec twierdził, że nie pamięta byłych współpracowników, a w tym między innymi Göringa. Specjalny zespół lekarzy z czterech zwycięskich państw, czyli Wielkiej Brytanii, U S A, Z S R R i Francji, przebadało Hessa, czy aby na pewno ma amnezję. Podczas pobytu w więzieniu zachowywał się co najmniej dziwnie. Miał bardzo skrupulatne życzenia co do posiłków. Narzekał, że chleb, który otrzymuje, jest wypieczony z zepsutej mąki. Nie chciał jeść jajek. Kiedy już coś jadł, leżał na ziemi, ponieważ twierdził, że tak jest mu wygodniej. Uważał, że stale ktoś chce go otruć. Zapowiadał, że jak tylko opuści więzienie, zajmie się budową szpitalu homeopatycznego.
Jego przesłuchanie przed Trybunałem Sprawiedliwości odbyło się trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Jego obrońca złożył wniosek, aby uznać go za niezdolnego do działań prawnych. Tymczasem Hess, jak gdyby nigdy nic, poprosił o możliwość zabrania głosu. Wstał i powiedział, że już wszystko pamięta i chce być sądzony. E, Powiedział, że utratę pamięci symulował, jak to ujął, ze względów taktycznych. Trybunał przychylił się do jego prośby. Oskarżyciele nie chcieli dla Hessa żadnej taryfy ulgowej za to, co zrobił w czterdziestym pierwszym roku. Twierdzili, że Niemiec był do tego momentu pierwszoplanową postacią trzeciej Rzeszy i on również ma krew na rękach tysięcy, a nawet milionów ludzi. Dlatego Hess nigdy nie zrealizował swojego marzenia o zbudowaniu szpitala. Zamiast tego resztę życia spędził w więzieniu. W gronie oskarżonych w Norymberdze był też jego następca, Martin Bormann. Jako jedyny odpowiadał za swoje zbrodnie zaocznie. Ostatni raz widziano go w nocy z pierwszego na drugiego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, kiedy uciekał z oblężonego Berlina. Nienawidził Słowian, Żydów oraz Kościoła. W Norymberdze został zaocznie skazany na karę śmierci. Jak się później okazało, Bormann popełnił samobójstwo prawdopodobnie rano drugiego maja, przegryzając kapsułkę z cyjankiem. To tyle na dzisiaj. W kolejnym odcinku serii Powojnie, który swoją premierę będzie miał za kilka tygodni, opiszę między innymi o tym, jak naziści tłumaczyli w Norymberdze eksterminację Żydów. Jak się pewnie domyślacie. Niewielu przyznało się do winy. To tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i do usłyszenia.